Cześć, z tej strony Dziczka i witam Was na kanale To ja go tnę. Dziś chciałabym porozmawiać z Wami o czymś bardzo ważnym w grach fabularnych, choć czasami pomijanym. Mianowicie o informacji zwrotnej po sesji, czyli o feedbacku. Skupię się na tym, kiedy warto go udzielać lub prosić o niego i jak to zrobić, by było konstruktywnie i pomocnie. No i co może pójść nie tak? No i czy w ogóle w sumie zawsze trzeba go dawać? Jeśli jesteście prowadzącymi graczami albo po prostu chcecie, by wasze sesje były lepsze, zapraszam. No dobra, to na początek. Dlaczego w ogóle potrzebujemy tego feedbacku? Feedback po sesji to narzędzie, dzięki któremu możemy dowiedzieć się, co działało dobrze, co mogło pójść lepiej, co nasi gracze lubią, a czego może nieświadome, nieświadomie unikamy lub unikać powinniśmy. W przypadku er pe gów jest on szczególnie wartościowy, bo w grze współpracują ludzie, wiecie, osoby prowadzące rozgrywkę i gracze. I każda sesja to wspólna historia, emocje i interakcje, które nie zawsze będą tylko pozytywne, za to mogą być bardzo, bardzo silne. Wszelkiego rodzaju badania i artykuły, jakie możecie znaleźć w sieci, a które poruszają właśnie tematykę informacji zwrotnej, wskazują, że warto do tego tematu podejść w sposób bardzo przemyślany. Brzmi logicznie, wiadomo. Chodzi o to, by feedback był pożyteczny i faktycznie mógł przysłużyć się w jakiś sposób odbiorcy. Przekazywane informacje powinny natomiast dotyczyć konkretnych sytuacji i zachowań i raczej nie być oceniające, a skupione na odczuciach własnych. Znajdziecie również wiele form feedbacku. O wielu też na pewno słyszeliście, jak choćby o tej przeklętej kanapce. Czyli dobra wiadomość, zła wiadomość, dobra wiadomość. Jeśli do tej pory tak przekazywaliście komukolwiek feedback, błagam, bardzo proszę, błagam, wyrzućcie to tę metodę do kosza i to już hop, hop, naprawdę. Dlaczego? Bo nie działa, bo jest szkodliwa i naprawdę bardzo mało konstruktywna. I bez względu na to, co o niej słyszeliście, nieważne jak ubierzecie to w słowa, to nie działa. Po prostu nie działa. No ale dobra, skoro już wiemy, co nam to daje, to pozostaje pytanie, jak to robić dobrze. No i mam dla Was w sumie kilka konkretnych wskazówek. No to jak dawać ten feedback? Po pierwsze, dobrze wybierzcie moment. Zadbajcie o to, by feedback odbył się w odpowiedniej chwili, najlepiej niedługo po sesji, bo wiecie, na świeżo, ale wtedy, kiedy wszyscy są dostępni. Warto, żeby emocje jednak już opadły. Unikajcie robienia tego na gorąco, bo zaraz po dłuższym konflikcie na przykład może być mniej konstruktywnie. Na fali emocji mamy raczej tendencję do bardzo niereaktywnych i niekoniecznie przemyślanych komentarzy, a przecież tak, tego właśnie nie chcemy. Upewnijcie się, że wszyscy czują się komfortowo, nie jest to w końcu przesłuchanie, ale wspólne spojrzenie wstecz, no i w przyszłość. Po drugie, skorzystajcie ze struktur, które działają, jak choćby metoda Stars and Wishes, czyli gwiazdki i życzenia, którą możecie kojarzyć już z mojego materiału O B H S. Może Bart gdzieś to ładnie tu zlinkuje.
No ale grunt, że metoda ta pomaga pozbierać nam konkretne wnioski od wszystkich uczestników sesji i buduje atmosferę zrozumienia w grupie. Na koniec sesji każdy gracz i M G mogą wskazać swoje właśnie gwiazdki, czyli co najbardziej podobało nam się w czasie tej sesji, oraz życzenia. Co chcemy zobaczyć w przyszłości, czy coś moglibyśmy zrobić inaczej, czegoś mogłoby być więcej lub mniej. No i nie oszukujmy się, wybór metody feedbacku oczywiście zależy od waszej grupy. Jeśli będzie to zwykła rozmowa na zimno, spotkanie jeden na jeden, krótkie ankiety albo pytania otwarte typu jaki moment na sesji zapadł ci w pamięć, czy coś było niejasne lub frustrujące, czy chciałabyś zobaczyć coś konkretnego następnym razem. Jest to całkowicie w porządku. Ważne, żeby u was w grupie działało. No dobra, to co dalej? Po trzecie, skupcie się na zachowaniach i odczuciach, a nie na ocenach. Czyli zamiast powiedzieć, źle to zrobiłeś, lepiej zabrzmi, kiedy podjąłeś tę decyzję, miałam wrażenie, że... I zastanawiam się, czy mogło być inaczej. Takie sformułowanie pozwala uniknąć obronnej reakcji. Dlaczego powinno nam na tym za wszelką cenę zależeć? Ponieważ w momencie, gdy wchodzimy w tryb flight or, e, flight or fight, nasz mózg przestaje przyswajać informacje, a skupia się na tym, by uniknąć nieprzyjemnej dla nas informacji lub obronić się przed nią. W tym drugim wypadku najczęściej dojdzie do eskalacji i powstania sytuacji konfliktowej. Nie jest to ani miłe, ani przyjemne, a z doświadczenia wiem, że potrafi prowadzić do długotrwałych uraz. Stawiajmy więc na ja, tak? Ja poczułam, ja odniosłam wrażenie, ja bym chciała, ja nie potrafię, ja, ja, ja. Zwiększy to nie tylko komfort odbiorcy, odbiorcy feedbacku, ale pozwoli nam też łatwiej zidentyfikować problem, bo będziemy musieli dokonać analizy. Co się wydarzyło, jaki to miało na mnie wpływ, czy chciałabym, żeby było inaczej. Jasne, wiem, brzmi banalnie, ale takie nie jest. Niemniej, im częściej będziecie starać się tak robić, tym z większą łatwością będzie wam to przychodzić. Praktyka czyni mistrza, jak zawsze. Po czwarte, konkret i rozwiązania. Na przykład, podobała mi się scena, kiedy postać Quilla pojawiła się w swojej prawdziwej formie i mogliśmy przyjrzeć się naszym postaciom poza ich cielesną wersją. Chciałabym takich rzeczy więcej, bo mam wrażenie, że to są te momenty, które najbardziej nas budują jako drużynę. Wiem, że zabiera to czas rozgrywki, nie zawsze widać na to przestrzeń podczas sesji, ale to było naprawdę bardzo fajne i pozwoliło mi tak naprawdę jeszcze lepiej wejść w moją postać. Jak więc widzicie, feedback może być też laurką, którą Banaś usłyszy dopiero jak odsłucha ten materiał. Grunt, aby był konstruktywny. To niekoniecznie będzie krytyka. To także wrażenia, wskazówki, co dalej, które mogą mobilizować do zmiany, nadawać dalszy kierunek. Oczywiście możemy wskazywać minusy, rzeczy, które nam się nie podobały, czy w jakiś sposób dotknęły nas emocjonalnie. Ważne, by proponować rozwiązania i podkreślać konkretne momenty, tak by wszyscy rozmówcy byli na tej samej stronie i sami też mogli przeanalizować swoją perspektywę na daną scenę.
W ten sposób będziecie mogli wspólnie wypracować sobie tak na dobrą sprawę, na czym wam jako drużynie najbardziej zależy, no i bawić się wyśmienicie. To co dalej? W trakcie sesji po co wybrać? Feedback w trakcie sesji może mieć miejsce przy krótkiej przerwie po scenie kluczowej, ale trzeba robić to z wyczuciem. Częste przerywanie może niszczyć flow i dobrą zabawę. Jeśli jednak zachodzi potrzeba upewnienia się, czy wszystko w porządku, na przykład po jakimś trudnym momencie, czy też nadania kierunku, na przykład czy wchodzimy w tę scenę bardziej, mocniej, warto pozwolić sobie na tę chwilę rozmowy. Feedback po sesji jest zazwyczaj tym, na którym potencjalnie będzie Wam zależało chyba najbardziej, bo pozwala na spokojne przemyślenie i lepszą refleksję nad wydarzeniami w grze. Jeśli nie spotykacie się regularnie albo nie gracie wielowątkowej, wieloetapowej kampanii, dobrym pomysłem może być też po prostu krótki debriefing, czyli zachęcenie wszystkich uczestników gry do rozebrania jej na części pierwsze i wskazania, co zadziałało, a co potencjalnie wymaga poprawy. Wiadomo jednak, że to wygląda tak rewelacyjnie, w sumie tylko na papierze. A wszystko może pójść nie tak, gdy tylko zaczną sypać się pierwsze komentarze. No dobrze, jak więc reagować i jak sobie radzić z tym naszym nieszczęsnym feedbackiem? A feedback może zostać przyjęty źle. Jeśli ktoś poczuje się oceniony, porównany do kogoś innego lub skrytykowany, może się zamknąć w sobie lub zareagować agresją. Dlatego najważniejszymi elementami zawsze będą sposób sformułowania, atmosfera i ochota na rozmowę u wszystkich stron tej konwersacji. Co można zrobić w takiej sytuacji? Jeśli widzicie, że ktoś reaguje defensywnie, przerwijcie rozmowę, nawet jeśli to nie wy w tym momencie udzielaliście feedbacku, i spytajcie, czy wolisz porozmawiać indywidualnie, a może innym razem. Danie przestrzeni, możliwość zrobienia kroku w tył i zadbanie o komfort powinno być najważniejsze. Warto też nie robić feedbacku z zaskoczenia. Ustalcie przed sesją, że po grze zrobimy tę krótką rozmowę, pogadamy sobie i to pozwoli nie tylko oswoić się z tą myślą, że ta rozmowa nadejdzie, ale też zebrać po drodze przemyślenia, które będziemy chcieli przekazać. Jeśli okaże się też, że sytuacja stała się mało sprzyjająca, bo na przykład zrobiło się bardzo późno, bo historia nas poniosła, wiadomo jak to jest, to warto po prostu odpuścić tym razem i ustalić, kiedy i w jaki sposób wrócimy do tematu lub spytać, czy w ogóle jest taka potrzeba, bo może nie być. Feedback może być też niepożądany. Brzmi szokująco, no ale nie każda grupa lub każdy gracz chce głębokiej analizy po każdej sesji. Niektórym wystarczy, było fajnie, dzięki, widzimy się za tydzień. Jeśli grupa komunikuje, że woli mniej formalności, nie warto też za wszelką cenę naciskać. Ale jeśli szczególnie nam na czymś jednak zależy, a jesteśmy w takiej sytuacji, warto zadać konkretne pytania, dzięki którym nie będzie to wyciąganie na siłę każdego kolejnego słowa, tylko prosta odpowiedź.
No i feedback może zostać też niewykorzystany. Zbieranie uwag, a potem nic z tym nie robienie to ryzyko. Wasi współgracze mogą pomyśleć, po co to było. Technika Stars and Wishes zawiera element życzenie, czyli co chcę zobaczyć następnym razem. I wtedy warto to uwzględnić w przygotowaniu sesji. Jeśli coś regularnie powtarza się w feedbacku, potraktujcie to jako no, sygnał do reakcji. Jeśli stale będziecie ignorować życzenia grupy, no wiemy, do czego to doprowadzi. No to co? Telegraficzny skrót. Proście o feedback, jeśli zależy Wam na rozwoju lub lepszym zgraniu ekipy i dopasowaniu tego stylu gry do Waszych potrzeb. Dobrze dobierzcie do Waszej grupy czas i formę dzielenia się wrażeniami. No i dostosujcie się też pod tym względem do grupy. Konstruktywnie i konkretnie podchodźcie do zachowań, sytuacji i scen, o których chcecie rozmawiać. Zawsze mówcie o własnej perspektywie, reagujcie i wprowadzajcie rzeczy, które są sygnalizowane przez resztę ekipy. Uszanujcie też, gdy ktoś nie chce feedbacku, no bo w końcu to jest tylko narzędzie, a nie obowiązek. No i to w sumie tyle. Dziękuję. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną i liczę, że przynajmniej część z tych wskazówek okaże się dla Was wartościowa. Jeśli wszyscy przy stole będą czuli się zaangażowani, słyszani, Wasze sesje na pewno na tym zyskają. Dajcie też znać w komentarzach, czy sami korzystacie z feedbacku. Czy o niego prosicie, czy macie jakąś metodę, technikę, a czy jest coś, co się u Was sprawdza. A jeśli Wam się podobało, to zachęcam serdecznie do lajkowania, klikania dzwonka, subskrypcji. Zapraszam też na naszego Patronite'a oraz Discorda, gdzie możecie z nami pogadać na żywo. Wszystkie linki znajdziecie w opisie tego materiału. I tyle ode mnie. Dzięki i do miłego.